Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
O matko i córko, witamy Was w kolejnym odcinku i dzisiaj przejdziemy do zrobienia przeglądu nowości w sklepie H M albo H and M, H and M, jak zwał, tak zwał, wiecie o co chodzi.
E, ubrań mamy co niemiara, więc zaczynamy.
Kocham zwierzęta, ale jeżeli chodzi o zwierzęce wzory na ubraniach, to nie jestem do nich przekonana. E, I chciałam przymierzyć ten komplet, żeby się utwierdzić w tym przekonaniu. I chyba mi się to udało. Mam wrażenie, że ten wzór trochę mnie przytłoczył. No ale skoro nie jestem przekonana do tych zwierzęcych printów, to czemu w ogóle ten komplet wzięłam? Dlatego, że spodobały mi się te spodnie. Stwierdziłam, że są wakacyjne, ładnie wykończone. To jest też to, co ty lubisz. E, ten...
Taką kantę gdzieś tam.
Tak. No mi się to też podoba, bo mam wtedy wrażenie, że te spodnie są takie dopieszczone, dokończone, zaplanowane, przemyślane, więc ja też bardzo lubię mm, po prostu tego typu spodnie.
Mhm. Mhm.
I stwierdziłam, że co mi szkodzi zmierzyć i, i sprawdzić, jak jest. No i chyba się w tym temacie właśnie zbyt wiele nie zmieniło. Czuję się trochę przytłoczona. E, za dużo tej zeberki, czy to, to chyba zeberka jest.
<laughs> Zebra chyba, no.
Za dużo tej zebry. Nawet gdybym zmieniła bluzkę, to chyba nie czułabym się i tak w tych spodniach dobrze. To chyba jednak nie jestem ja. Także jeżeli któraś z Was albo któryś z Was lubi tego typu wzory, to ogólnie jest to komplet ładny, bardzo podoba mi się to body, e, bardzo podobają mi się te spodnie, są fajnie skrojone, e, mam je w rozmiarze jakim?
Rozmiar trzydzieści osiem, kosztowały osiemdziesiąt złotych.
Są serio, no spoko.
Bardzo fajnie leżą na tobie, ale tak, ale trzeba zwrócić uwagę na to, że ten materiał totalnie w ogóle, nawet w jednym procencie nie jest elastyczny, więc faktycznie lepiej, gdy kupicie je minimalnie za duże niż za małe, ponieważ gdy one będą bardzo obcisłe, a wy będziecie się ruszać, kucniecie, coś tam się pochylicie, to ten materiał po prostu się na szwach rozejdzie.
Nie mam się do czego przyczepić, no. Mhm. Tak. Ostatnio mierzyłaś bardzo, ale to bardzo podobną sukienkę ze sklepu Zara. Czy ciągnie cię do tego typu krojów i wzorów w dalszym ciągu? Nie wyleczyłaś się jeszcze?
To wiesz, y, ja te dwa zamówienia robiłam w tym samym czasie, więc no chyba coś jest na rzeczy. Nie wiem, czy marzy mi się Grecja w te wakacje, czy co?
Chyba tak.
<laughs> No sięgnęłam po bardzo podobny zestaw kolorystyczny i też inspirujący się Grecją wzór, ale znowu stwierdzam, że to nie jest dla mnie. E, totalnie nie podoba mi się jednak ten krój, który mam na sobie.
Mhm.
Niby to jest luźne, ale jednak Takie workowate, fartuszkowate.
Tak, źle wyglądasz jakoś tak.
Właśnie, czuję się jak w fartuszku jakimś.
Mhm.
E, rękawy są zakończone mankietem i ten mankiet ma inny wzór niż cały ten materiał.
To samo jest na dole.
O właśnie. E, i to mi się podoba, ale tak. Mankiet jest szeroki, więc tak leży.
Mhm. Rękawy są bardzo długie.
Długie są, tak. No niby ja mogę podciągnąć, prawda, bo tak lubię, ale wtedy zakrywam ten mankiet, który zwraca uwagę.
No tak.
No ogólnie nie podobam się sobie ym, i no, no, no nie wiem.
Dużo lepiej wypadła ta z Zary.
Na pewno.
Dużo lepiej.
Na pewno.
W ogóle ten materiał jest cieniutki, więc w teorii fajny na wakacje, ale z drugiej strony nie wiem, czy nie taki za cienki, taki... No tak, no...
Taka nijaka jest ta sukienka.
Trochę tak.
Więc szukamy dalej, kochani. Czekoladka!
No muszę przyznać, że bardzo, ale to bardzo spodobał mi się ten komplet na manekinie. Ale jak się już w niego ubrałam, to stwierdzam, że tak se wyglądam. Chyba jest zbyt jakiś taki kwadratowy. Hmm. Hmm. Kurde. No nie zaklikało. Co, fajnie?
Przecież fajnie w nim wyglądasz. Figurka zarysowana, spódnica taka ołówkowa z rozporkiem z tyłu, który dodaje seksapilu, bo jest dość wysoki. Fajna, luźna, ale seksowna bluzeczka, ponieważ pokazuje troszeczkę ciała. Nie jest ani za krótka, ani za długa, jest taka w sam raz smaczna jest. Do tego tutaj takie rozporeczki, które znowu figlarnie <laughs> pokazują ciało. Bardzo interesujący materiał, bo musisz pokazać chyba z bliska, bo on jest taki szarpany i właściwie ten materiał robi robotę. Mi się ten komplet bardzo, ale to bardzo podoba. No mi się ten komplet bardzo podoba, Paulina.
Wow. <laughs>
Je- Jejku.
Tak?
No i ty w nim fajnie wyglądasz. On jest taki dokończony, taki, taki lekko figlarny właśnie. No super jest. Ta sukienka totalnie nie jest w moim stylu, ale gdy ją zobaczyłam, stwierdziłam, że sobie ją przymierzę. A co? No i muszę powiedzieć, że jestem nią oczarowana.
Muszę przyznać, że to był bardzo dobry wybór. E, wyglądasz w niej świetnie, świeżo, ma bardzo ładne kolory, właśnie krój, z którego cię nie za bardzo kojarzę, więc jak dla mnie strzał w dziesiątkę. Fajnie, że jest to Hiszpanka, bo dawno nie miałaś niczego z takimi rękawkami, e, i przepiękny jest tył, który pewnie już widziałaś. Tak, mamy tutaj znowu rozporek i piękne wiązanie, sznurowanie, także ogólnie naprawdę wyglądasz rewelacyjnie I myślę, że byłby to super mm, ciuszek i na wakacje, i na co dzień. Jak dla mnie...
Tak, i na randkę. Bo jest bardzo, bo jest bardzo taka sensualna, prawda?
Na randkę też, oczywiście. Oczywiście. Jak dla mnie to powinno się ją zostawić.
Ja też tak myślę i chyba to zrobię. E, tyle, że ta sukienka jest dla tych dziewczyn, które albo nie noszą stanika, albo potrafią, albo w najbliższym czasie nauczą się, e, obklejać biust, ponieważ tak jak widzicie, ten biustonosz przez to wiązanie, które jest tutaj, widać, więc tak, no, może to lubicie, może wam to nie przeszkadza. No, w każdym razie zwróciłam wam na to uwagę. E, ja jeszcze sprawdzę, można te rękawki sobie dać tak wysoko.
Tak, można.
No, ale tak mi się chyba nie podoba jednak.
No teraz zakryła się znowu te ramiona, które przed chwilą były, wiesz, takie sexy, nie?
Mhm. No właśnie, teraz ta sukienka zrobiła się taka poważna.
E, bardzo taka grzeczna, taka...
Mhm. A teraz
A tamta miała coś w sobie. Nie powiem, że nie wiadomo, że nie powiem, że jest, wiecie, jakaś bardzo seksowna albo coś w tym stylu, bo tak bym jej po prostu nie określiła, ale dużo ciekawiej tak wygląda.
jest zalotna. Jest zalotna. To jest dobre określenie i bardzo kobieca.
Dla mnie kobieca, no, dla mnie kobieca. Przed wami przepiękny komplet w przepięknym, masełkowym kolorze. I co sądzimy?
Sądzimy, że wyglądasz, e, bardzo fajnie. E, to jest komplet bardzo dziewczęcy, e, w sam raz na lato.
No, znowu wróciła ta moda na gołe brzuchy, więc e, pokusiłam się o coś w tym stylu. E, I ogólnie uważam, że fajnie to wygląda. E, mój brzuszek może nie jest idealny, ale, <laughs> ale czuję się z nim dobrze i czuję się też dobrze w tym komplecie.
Jest idealny.
Więc myślę sobie, że nie miałabym problemów, żeby wyjść tak na właśnie może jakąś randkę, albo żeby to był jakiś komplet na wakacje. Czuję się w nim serio super.
Mhm.
Jeszcze nie wiem, czy ten kolor do mnie pasuje, ale ogólnie ten komplet wygląda świetnie.
Chyba pasuje. Można tą spódniczkę nosić na dwa sposoby, tylko muszę zwrócić uwagę, że lekko prześwituje.
Lekko?
No wiesz co, ty masz, ty masz bardzo ciemne, e, majtki w tym momencie na sobie, więc, y, no, no, no będzie je widać, no ale ogólnie to lekko prześwituje.
Całkiem sporo, ale tak. Granatowe.
No i mam na sobie kolejną bardzo kobiecą, e, sukienkę, ale chyba powinnam ją mieć w rozmiarze mniejszym.
Mhm.
Ona jest w M C, tak? Sprawdzałaś teraz.
Mhm, tak, emeczka.
I ona nie leży na mnie za dobrze, ponieważ tak, no niby w biuście jest okej, ale tutaj jest za szeroka. Dużo ładniej wygląda, gdy Zrobię tak. I to ciałko jest bardziej zarysowane.
Mhm.
Ja akurat tutaj, y, jestem wąska, y, rozszerza, y, roz-, mam bioderka, o tak, <laughs> nic mi się nie rozszerza, ale mam bioderka, więc fajnie, gdy w tego typu sukience mam właśnie tą talię podkreśloną, y, bo ona bardzo fajnie rozszerza się tutaj na tych biodrach. Y, bardzo fajny jest zastosowany w tej sukience, y, taki chwyt, że tak powiem, że tutaj jest tak prosto, a to rozszerzenie jest po bokach.
Mhm.
To fantastycznie wygląda, ale tak jak mówię, no tutaj mam tego wszystkiego za dużo, więc warto by było, e, jeżeli o mnie chodzi, przymierzyć eskę. Bardzo mi się podoba to, że ten dekolt jest taki malutki, czyli są cienkie ramionczka. E, ten dekolt jest właśnie taki, no, taki delikatny, że tak powiem. Bardzo mi się ten efekt podoba. On właśnie nie jest zabudowany, ale jednocześnie biustonosza nie widać, a mam go na sobie. Myślę, że jest to świetna opcja na taką budżetową sukienkę na wesele, na jakąś imprezę, uroczystość. E, bardzo fajny materiał.
E, to są kwiatuszki, zauważyłaś?
Nie?
To są kwiatki. To są malutkie kwiatuszki.
Faktycznie kwiatki! Nie zwróciłam na to uwagi wcześniej. Dzięki zastosowaniu tego właśnie, to ta sukienka, e, robi wrażenie dużo droższej.
No ma taką inną, niecodzienną, nietypową formę.
Tak, dziewczyny, pomyślcie o tej sukience.
Ma kieszenie?
Ma kieszenie!
Super!
I bardzo fajna długość. Mi się podoba. Ja jestem naprawdę bardzo, bardzo na tak, tym bardziej, że ona kosztowała sto sześćdziesiąt pięć złotych.
No i jak się okazuje, na mnie emeczka w H and M też jest za duża. Ten komplet byłby dobry jedynie, gdybym dała całkiem na biodra, e, te spodnie. I no, może wygląda to nawet fajnie, ale ja się chyba czuję zbyt goło.
Tak, bo tutaj ta góra jest jednak taka całkowicie kostiumowa.
I wiesz co, tak zupełnie szczerze, no fajny komplet, ten ostatnio w jakieś takie różne printy, wzory mi się podobał, w sensie ten ze sklepu Reserved, ale, ale w tym czuję się niedobrze. Tak jakoś za staro, w ogóle ten kolor chyba tak do mnie nie podoba.
Mi się właśnie nie podoba bardzo ten kolor. Może jakby był inny zestaw kolorystyczny, to, to ten wzór...
Chciałam powiedzieć, mi nie pasuje, a ty powiedziałaś, mi nie podoba i ja powiedziałam w końcu, y, mi nie podoba.
<laughs> Czyli co, ogólnie tobie się nie podoba, y, print i kolor, a mi też się nie podoba kolor.
No tak jakoś, nie, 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 nie.
Jest taki tani.
No, no.
To jest taki odcień zieleni, który sprawia wrażenie, że, że to jest takie bardzo tanie.
Nie dla mnie, nie dla mnie komplet. Chciałam przymierzyć, mówię, zobaczymy jak się czuję, zobaczymy, bo nigdy po takiej nie sięgałam.
Ale chyba może to i dobrze, że nie sięgałam.
No, może gdyby ten zestaw kolorystyczny był inny, to może, e, byłoby to warte
Albo wiem, gdybym na Hawaje leciała. O, Hanna, tarararara.
eksperymentów ciąg dalszy i za ten eksperyment trzeba wydać sto czterdzieści osiem złotych.
Mhm.
E, dużo to i mało, no tak. Hmm.
E, za zwykła, zbyt prosta i jakaś taka, no nie dla ciebie. Nie widzę cię w niej. O ile tamta też, tamta Hiszpanka też była jakimś takim eksperymentem, no bo nie masz takich sukienek w szafie, tak muszę przyznać, że ta to tak...
Za No. Nie do końca, prawda?
No mówię, zbyt zwykła i za prosta jak na ciebie.
A właściwie wcale.
Jakoś tak, no po prostu do ciebie nie pasuje, mam wrażenie.
No, tak, też mam takie wrażenie.
Bo to jest spoko sukienka, poprawna i dlaczego nie? I pewnie mnóstwo dziewczyn będzie w nich super wyglądało. Jakieś eleganckie czarne szpileczki, jakaś y, torebeczka i super, i można tak, pewnie, i, i będzie się wyglądało fajnie. Ale to po prostu nie jesteś ty. I eksperymenty są czasem fajne, czasem fajnie wyglądać inaczej niż ty na co dzień, ale mimo wszystko pewne rzeczy inne i tak do ciebie pasują, ale są też takie inne, które do ciebie nie pasują i to jest ta inna niepasująca.
No i ogólnie zwrócę uwagę na to, że mimo tego, że tutaj w biodrach jest wszystko ok, a ja aż tak bardzo wąska w ramionach nie jestem, to ja mam wrażenie, że te ramionczka mi s-, będą spadać.
Mhm.
Ja to czuję za dużo luzu, mimo tego, że na biuście już mi się to odchyla, więc tego biustu jest tutaj za dużo jak na tą sukienkę, no to tutaj tak jakby mam materiału za dużo.
Mhm. No, jakoś tak
W biodrach siedzi, więc rozmiar powiedzmy ok, no tutaj na brzuszku troszeczkę mi się, e, znowu otwiera, no ale powiedzmy, że jak będę przed śniadaniem albo przed obiadem, no to już tego efektu nie będzie.
otwiera. No.
Ale tutaj, ja tutaj czuję luz, tutaj jest za dużo. Tutaj jest za dużo, więc to jest sukienka dla tych dziewczyn, które są szersze w ramionach albo jakieś takie wyższe, no na pewno mają inne proporcje. Ona tak na mnie nie leży.
No.
Tutaj siedzi, a tutaj jest tego materiału za dużo.
Nie za bardzo. No. No skoro eksperymentujemy, to eksperymentujemy. Taka asymetryczna sukienka o jednej długości z takim oto tyłem, czyli już widzimy, że widać stanik i nawet gdyby był on bez ramionczek, to i tak będzie go widać. Z takimi
Drapowaniami.
i dziwnymi ramionami, no bo to jedno ramię jest takie całkiem szerokie, tutaj mamy wąskie z jakąś ozdobą. Gdyby to była bluzka, to by mi się podobała.
Mhm.
Ale jako sukienka nie za bardzo mi leży. Wydaje mi się, że lepiej by było, gdyby ona była ołówkowa. Zobacz. W ten sposób.
I ołówek.
Mhm.
Co nie?
Mhm.
Naprawdę niewiele. Mam wrażenie, że odkryłam jakąś Amerykę w tym momencie. Teraz mi to po prostu nie wyjdzie z głowy. Co jeszcze byłoby spoko, jakby był jakiś rozporek. Jakaś ta sukienka, no mam wrażenie, że właśnie czegoś jej brakuje, że coś jest z nią nie tak. Blu- jako bluzka, dotąd, byłoby spoko.
Mhm.
Jako bluzeczka, ale coś mi nie gra w tym dole. Może to jest to, co powiedziałam, może coś innego, nie wiem, ale po prostu mi to nie leży. Mam taką intuicję, takie przeczucie, że coś jest tutaj nie tak. Więc no na pewno nie zostawię, bo nie będę się bawiła w przeróbki, żeby ją zwężać, rozkrajać i nie wiadomo co jeszcze, albo żeby, nie wiem, zrobić z niej tylko i wyłącznie bluzkę.
Sukienka kosztowała sto dwadzieścia pięć złotych i tak, ale mam wrażenie, że to jest tylko i wyłącznie poliester.
Więc spoko cena, bardzo spoko. Możliwe.
Tak, sto procent poliester i to czuć. To czuć, ten materiał jest sztuczny. No i to jest taki materiał, w którym prawdopodobnie będziemy się bardzo mocno pocić.
Prawda.
Wracamy do pierwszej sukienki z tego odcinka, tej właśnie, bo to jest y, chyba ten sam model, powiedziałabym, tylko inny materiał.
Ten sam krój. Mhm.
Rękawy tak samo długie, mankiety tak samo szerokie, nic tutaj nie trzyma, tak.
Materiał tak samo cienki, gniotący się niesamowicie.
Dekolt tak samo duży, długość taka sama.
No ta sukienka tak.
Nie, totalnie się w tym kroju źle czuję, więc to będzie ostatni raz, kiedy ten model mierzę. W ogóle długość taka nijaka.
Zrobiłaś się króciutka i szersza.
No, to, to totalnie, totalnie nie mój klimat. To nie wygląda dobrze. Bardzo, no bardzo wkurzają mnie te rękawy. No tragedia po prostu. Albo to jest sukienka na takie wyższe, wysokie, smukłe dziewczyny, co mają takie długie ręce i po prostu y, będzie jakiś taki efekt, o coś takiego.
Mhm.
No u mnie jest taki. To nie wygląda dobrze, naprawdę, to nie wygląda dobrze. Jak te rękawy podciągnę, to się robię totalnie taką kuleczką, nie?
No właśnie, no.
Nie, nie, tragedia, po prostu tragedia. W sklepach jest bardzo dużo bluzeczek tego typu.
Trochę ich jest i, i stwierdziłam, że, że jak już są, to chciałabym je zmierzyć i zobaczyć, jak w nich wyglądam. No i taka bluzeczka, bombeczka, e, spodnie po prostu takie letnie, e, nie wiem czy lniane, e, ale przez to, że mają tutaj kanty, wyglądają na troszeczkę bardziej eleganckie, ale niesamowicie prześwitują.
Mhm.
Pomijam fakt już tych moich majtek, które są ciemne, to jeszcze do tego, wiecie, te, te kieszenie właśnie bardzo widać i
Kieszenie.
Mam wrażenie, że też bardzo prześwituje ciało. Czasem, y, tak było właśnie w tych spodniach białych z Reserved, że na nie przymknęłam oko, że widać, y, kieszenie, bo miałam wrażenie, że nie widać też tak bardzo ciała. A tutaj czuję się taka goła trochę, także aż za bardzo. Ale jeżeli chodzi o bluzkę, bluzka fajna. Ze spodni zrezygnuję, nad bluzką się zastanowię, e, ponieważ jest to coś takiego innego właśnie i, i ona sobie tak fajnie jakoś pracuje, jest po prostu ciekawa.
Mhm. Spodnie, kochani, to len, a za te spodnie musicie zapłacić sto dwadzieścia osiem złotych, czyli nie aż tak dużo.
No ta bluzeczka ciekawa, bardzo ciekawa. I właśnie gdyby, e, do niej ubrać coś takiego obcisłego, żeby podkreślić tutaj na dole figurę, e, pokazać właśnie troszeczkę mm, talię może, no to, to ciekawa propozycja. Coś dałoby się tutaj wykombinować. Także nad bluzką się, tak jak powiedziałam przed chwilką, zastanowię, jeżeli chodzi o spodnie, no to idą do zwrotu.
Mam na sobie bardzo ciekawą propozycję. To coś bardzo mi się podoba. Tyle tylko, że jest na mnie za duża. Sukienka w rozmiarze M powinnam przymierzyć S. dwieście dziesięć złotych. Myślę sobie, że na to cudo warto wydać.
No.
E, przepiękna sukienka, nieoczywista, ponieważ ma tu jakieś drapowania. E, widać trochę nogi, coś tutaj <laughs> zwisa.
Zwisa.
E, no tyle, że mi to tutaj nie siedzi. Zobaczcie, mam tu jeszcze tyle miejsca, ale ta sukienka naprawdę jest przepiękna, wakacyjna, ale też codzienna.
Mhm.
E, do tego są tutaj dołożone ramionczka, więc jeżeli nie chcemy mieć takiej sukienki, no to możemy sobie dołożyć ramionczka i ona będzie po prostu taka bardziej stabilna.
Mhm.
Cudo, po prostu moim zdaniem cudo. Świetne są te właśnie jakieś takie drapowania. Ona jest taka, no ciekawa bardzo, ja lubię takie rzeczy.
No ona jest trochę sexy, bo to jest po prostu taki materiał, który sobie na, na tobie się oparł, tak jakbyś się, wiesz, ręcznikiem spod kąpieli.
Ręcznikiem przewiązała, tak.
Tak. I no jest to trochę sexy.
Przewiązałam się ręcznikiem i idę na miasto.
No, trochę tak.
Świetna. Zwróćcie na nią uwagę, przymierzcie, zobaczcie, jak na was leży.
Czy kojarzysz, e, czy była ona jeszcze w innych kolorach?
Nie kojarzę.
Nie kojarzysz. Sprawdzę sama, bo też mi się podoba. Mam jakiś taki komplet.
A to nie jest piżamka?
I mm, komplet. I kupiłam właśnie te spodenki dlatego, że wyglądają jak kąpielówki męskie.
No.
Ale musiałyby być mniejsze. Teraz są za luźne na męskie kąpielówki. I wyglądają bardziej jak męskie majtki.
Więc, y, no musiałam mieć rozmiar mniejszy. Nie wiem, jakie wzięłam, być może M-ki, a może warto byłoby mieć S-kę albo nawet X S-kę.
M.
No właśnie.
Okazuje się, że mimo tego, że w Zarze i Reserved nosimy raczej M, to w H and M-ie raczej powinnyśmy sięgać po S.
No, gdyby były nawet tak luźno, luźniej spuszczone, ale wiecie, tutaj węższe w ogóle w nogawce, o, to wtedy bardziej by wyglądały jak męskie kąpielówki.
Mhm.
A teraz straciły ten urok i to, co chciałam nimi osiągnąć. No i mówię, dobra, no, przymierzę sobie te spodenki, fajnie wyglądają, właśnie tak męsko. <laughs> Musiałabym coś kupić na górę, żeby sobie je zmierzyć i może akurat stworzy mi się, wiesz, fajny zestaw. Wzięłam taką bluzkę, która ogólnie, no, wygląda spoko i byłaby fajna do takich spodenek, które byłyby węższe, gdyby nie to, że jest jak do tych spodenek, moim zdaniem, za długa i za luźna znowu. Fajna by była, gdyby była jakaś taka.
Mhm. Mhm.
Mhm. Taka długość. Nie, że wiecie, że całkiem pod biustem, tylko taka właśnie do talii, troszkę bardziej obcisła. Wtedy ten rękawek musiałby też być analogicznie troszeczkę krótszy. O, jakoś tak. Mhm. No i właśnie wtedy jeszcze obciślejsze spodenki. No i mamy zupełnie inny komplet. I teraz to wygląda jak pasująca do siebie przemyślana stylizacja, a teraz to jest jakiś taki przypadek.
Piżama.
Nawet to nie jest piżama, no bo co, chodzisz tak spać? No tak. Że wiesz, że masz tutaj naciągnięte spodenki, a tutaj o, bluzka i, i co?
No czasami tak.
Nawet jakbym zrobiła to w ten sposób, to już nie jest ten efekt. Wiecie, o co chodzi? Wtedy tracimy te męskie spodenki z tą taką damską górą. I to nie jest ten efekt, który chciałam osiągnąć.
A ja mam na sobie sukienkę za sto dziesięć złotych i też coś mi tutaj nie gra.
Znowu te jakieś proporcje są zaburzone.
Tak. To jest na wyższą osobę, ewidentnie.
Hm.
Ewidentnie na osobę, która ma większy tułów niż ja. No ja mam tylko metr sześćdziesiąt dwa.
No ja mam metr siedemdziesiąt, ale nie mam też nie wiadomo jak, wiesz, tułowie to wszystko tak proporcjonalnie idzie. Trochę nogi, trochę tułów.
Aha, kieszeni też nie ma. No ale to tylko sto dziesięć złotych, więc kieszeni nie dołożyli. No nie podoba mi się to, że tutaj się tak marszczy.
Mhm.
Jakby to było po prostu tak, tak normalnie, no to może by mi się to spodobało bardziej. No jest to połączenie dwóch materiałów, takiego elastycznego, miękkiego, plus takie płótno.
Ale to nie jest dekolt woda?
Nie, to jest taka łódka.
A, o, no to nie, to proporcjonalnie, bo wiesz, jak miałaś mikrofon, on cię obciążał w tym miejscu, to to się wydawało, że jest woda, tak się tutaj ładniej układało.
Mhm.
Może jakąś broszkę powinnaś przypiąć tu.
Nie, ja po prostu rozejrzę się za inną sukienką.
No. Kurczę, w H and M czasem nam się udaje zrobić takie wspaniałe zakupy, a nie udało nam się ani jednej, ani drugiej, mam wrażenie, że może coś pojedynczego.
A nie tym razem. No. No. Tak, no ta sukienka świetna, ale rozmiar nie ten.
No,
Ta sukienka zwracająca uwagę, y, warto by się było nad nią zastanowić, ale mm, nie, tutaj rozmiar był ok.
to było wszystko okej.
Aha, tutaj wszystko ok, czyli po prostu muszę się nad nią zastanowić. No i co? A, i mam jeszcze jedną spódnicę do przymierzenia. Szczerze powiem, miałam wielkie nadzieje co do tej spódnicy. I tak, i czy to wszystko spłynęło, czy jednak jest przepiękna?
Mhm.
Czy jednak zwraca uwagę, czy jest taka hmm, niby okej, ale jednak coś się nie zgadza. Bo właśnie takie mam e, odczucia, gdy patrzę na nią. Niby jest okej, prześwity bardzo modne, e, plisy, które lubię, em, na dole taka zwracająca uwagę kanta, do tego kolor taki cielisty, taki transparentny. Niby mam spódnicę, <laughs> tak, ale jej nie mam.
Rajstopowy.
No i teraz, kurczę, no mam takie mieszane uczucia.
Mhm.
Kosztowała sto sześćdziesiąt pięć złotych, no i tak nie do końca wiem. Co myślisz?
Czuję to samo.
Trzeba się nad nią zastanowić. To jest taka rzecz, co do której nie mamy pewności tak od razu. Niby jest okej, ale jednak coś nie gra. No nie wiem, a co wy myślicie? Pasuje do mnie, czy nie pasuje? Zostawić ją, czy też oddać? Hmm.
Jeżeli ja bym miała podjąć tą decyzję, to ja bym chyba ją zwróciła. No tak?
Ciężki orzech do zgryzienia.
Nie wiem, czy nie za ciężki. No i co no, czasem nasze zakupy są tak udane, że zostawiamy prawie wszystko, czasem zakupy są mniej udane i zostawiamy jedną, dwie rzeczy, a czasem są wcale nieudane. Ciężko powiedzieć, jak jest tym razem, czy są wcale nieudane, czy są tylko trochę udane. Mm, no ale odcinek nagrany.
Dziękujemy za to, że zostaliście z nami do końca. No i
Dajcie znać, co sądzicie o tych rzeczach, w jakim innym sklepie powinnyśmy zrobić przegląd. I tyle od nas dla Was na dziś.
do zobaczenia. Pa, pa.
Bye.